Pani Marszałek, Wysoka Izbo. No po pierwsze należy powiedzieć kilka słów na temat tej niebywałej po prostu demagogii, z którą, którą mieliśmy tutaj do czynienia. Te wszystkie opowieści, że zajmujący pół godziny czy godzinę wybór przedstawiciela e, Prawa i Sprawiedliwości, ale przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości w tym zna- samym znaczeniu, w którym przedstawicielami innych partii, a w szczególności Platformy Obywatelskiej, byli wszyscy sędziowie Trybunału Konstytucyjnego poprzednich kadencji. Dokładnie było tak. Na tym polega właśnie ta demagogia, bo z jednej strony nie ma tutaj mowy o żadnej stracie czasu, bo ta strata czasu to jest po prostu fikcja. W tej chwili nie ma żadnej możliwości podjęcia pracy nad innymi sprawami, a te, które będą, zostaną jeszcze dzisiaj wykorzystane. I powtarzam, wstyd po prostu prowadzić tego rodzaju demagogię. A po drugie, skład obecnego Trybunału Konstytucyjnego jest po pierwsze całkowicie legalny. Ci, którzy zostali wybrani w trakcie kadencji dwa tysiące jedenaście dwa tysiące piętnaście, przy końcu tej kadencji, zostali wybrani w trybie warunkowym, bo nie było wiadomo, kiedy prezydent zwoła pierwsze posiedzenie Sejmu. Czy nie będzie to w tym momencie, w którym zakończą się już wszystkie kadencje wszystkich tych sędziów. Czyli krótko mówiąc, to był tryb nieprzewidziany w Konstytucji. Ten wybór od samego początku był całkowicie bezprawny. Był bez prawnego znaczenia. I chciałbym, żeby państwo o tym pamiętali. To wszystko, co uczyniliśmy później, było całkowicie zgodne z prawem. A decyzja Trybunału Konstytucyjnego podjęta bez przestrzegania jakiejkolwiek procedury była decyzją o wartości świstka papieru. Po prostu żadna tego rodzaju decyzja poza procedurą nie ma żadnego prawnego znaczenia. I chciałbym, żeby to w końcu zostało bardzo wyraźnie powiedziane, bo nieustanne powtarzanie o jakichś sędziach, dublerach to jest po prostu nadużycie. Ciężkie nadużycie, to jest oszukiwanie opinii publicznej. I jeszcze raz wracam do tej pierwszej sprawy. Wybieraliście posłów, wybieraliście działaczy Platformy Obywatelskiej czy przedtem Unii Demokratycznej. No, tak się zdarza, że niektórych z nich nawet osobiście znałem, nawet razem działaliśmy w Podziemnym Komitecie Helsińskim, ale byli wyraźnie po waszej stronie i to było w porządku. Teraz wam się nie podoba, bo Trybunał, który w gruncie rzeczy jest bardzo pluralistyczny, nie jest taki, jak wy chcecie. Owszem, to jest Trybunał, a wtedy, w tych poprzednich czasach można było mieć wątpliwości.
Dziękuję bardzo.